Witam Państwa na kanale Stanisław Krajski kropka P L. Dokładnie rok temu o godzinie siedemnastej zmarł w szpitalu na Wołoskiej Dariusz Pawlak. Zasłabł parę godzin wcześniej podczas nagrywania programu w moim mieszkaniu. Programu, o którym przed wyjściem z domu powiedział swojej żonie, że to będzie jeden z najważniejszych programów, jaki będzie nagrywał. Program dotyczył jakby podsumowania pontyfikatu e, papieża Franciszka i tego, jak wielkie szkody uczynił w Kościele. W trakcie tego programu, znaczy źle się poczuł, machnął tak ręką. Ja zatrzymałem program, on powiedział, że bardzo boli go brzuch. Dałem mu, poprosił o tabletki takie przeciwbólowe, dałem mu te tabletki przeciwbólowe, położył się na kanapie. Ja siedziałem przy komputerze i w pewnym momencie mówię do niego, no może ja zakończę ten program, bo w zasadzie wszystko już zostało powiedziane, wszystko powiedziałeś, ja tylko chciałem parę słów podsumowania i chciałem się z tobą pożegnać. On powiedział, zakończ. No i ja powiedziałem, że no słabo się zrobiło Darkowi w trakcie programu i kończę w tym momencie program. Skończyłem program. Wyszedłem na chwilę z pokoju, już nie pamiętam, po, po wodę. Wróciłem i zobaczyłem, że ma zamknięte w oczy. Zacząłem mówić Darek, Darek. On nie reagował w ogóle, wykonywał jakieś takie nieskoordynowane ruchy. Zadzwoniłem na pogotowie i czekałem na nie. W pewnym momencie uświadomiłem sobie, tak mi zresztą powiedziała ta dyspozytorka, że jeżeli serce przestanie bić, to żebym dokonywał tych, tego ucisku w klatkę piersiową. Powiedziała, niech pan się nie boi, że pan złamie jakieś żebro, robi pan to bardzo mocno. No więc zacząłem to robić i no nie minęło więcej niż trzydzieści czterdzieści pięć sekund, kiedy usłyszałem dzwonek. Pobiegłem do drzwi, weszło, wyszła cała ekipa, otworzyli balkon, żeby było więcej powietrza, wszystkie meble przesunęli w jeden kąt, położyli Darka na podłogę i zaczęli reanimację. Ta reanimacja dosyć długo trwała. Nie wiem, ze dwadzieścia minut, z pół godziny. Cała ta aparatura była rozstawiona W pewnym momencie serce zaczęło bić, ale na słabiutko. I wtedy weszła straż pożarna, strażacy, którzy na specjalnym kocu wynieśli Darka. Dlaczego straż pożarna? Bo się zapytałem, bo, bo on był cały czas podłączony do różnego typu aparatury, kroplówek, tego monitora i tak dalej. No i w szpitalu serce mu stanęło raz, przywrócono akcję serca drugi raz i przywrócić akcji serca się nie udało. No i przypomnę, znałem Darka od czasów studenckich, czyli to dłużej niż swoją żonę, ponad czterdzieści lat. On był kilka lat ode mnie młodszy, ale ja studiowałem z opóźnieniem rok, jako dziecko byłem w szpitalu, później miałem jeszcze, nie zdałem w liceum, później nie zdałem na studia, także byłem trzy lata opóźniony, więc mniej więcej studiowaliśmy w tym samym roku, no tylko tyle, że on studiował teologię, ja studiowałem filozofię, no ale jakoś szybko się zetknęliśmy i w różny sposób ze sobą współpracowaliśmy, to znaczy no, spotykaliśmy się na rozmowach. On na początku był katechetą, kawalerem, później powstała Szkoła Liderów Katolickich przy Zmartwychwstańcach. Ja, rektorem tej szkoły był profesor Gogacz, ja byłem prorektorem. Skłoniłem profesora Gogacza, żeby zatrudnić Darka i prowadził zajęcia z teologii. Później się ożenił, dzieci, trochę się te nasze stosunki rozróżniły, choć spotykaliśmy się od czasu do czasu, rzadko. Założył wtedy firmę chemiczną, no, trzeba było z czegoś utrzymać rodzinę. No i później on do mnie zadzwonił jakieś cztery lata temu, trzy lata temu. Najpierw spotkaliśmy się w Nałęczowie, tam po rozmowach zaproponowałem mu nagrywanie programów, zgodził się i przez te ponad dwa lata nagrywaliśmy te programy w Nałęczowie, w realu. Tutaj na tym kanale pokazywałem Państwu, yy, znaczy na tym, na tym kanale programy były yy, no te, które zostały nakręcone do tego kanału, a oprócz tego powstawały programy dla kanału Stanisław Krajski T V, który jest własnością wydawnictwa Kapital. Historia długa, prawda? Najpierw oni mi zaproponowali założenie kanału, później założyłem własny kanał. Nagrywałem z nim programy w telewizji, w realu. One chyba zaginęły, bo, no bo ta telewizja była na, na początku na YouTube, a później została zlikwidowana. No i napisaliśmy tą książkę. Widać ją zaraz. O Antychryście, demonach i kondycji Kościoła. Autorzy Stanisław Krajski, Dariusz Pawlak. Ta kolejność, że Stanisław Krajski u góry, no to przyjęliśmy taką kolejność ze względów pewnej tradycji, że jak jest dwóch autorów, to, to się umieszcza ich w kolejności alfabetycznej, prawda? Ja na K Krajski, Darek na P Pawlak. I na okładce tej książki, prawda, widziałem szatana jak błyskawica spadł na ziemię. To mniej więcej taki cytat z Pisma Świętego, spadł do piekła tutaj na tym rysunku. No i książka zawiera nasze rozmowy, głównie w Nałęczowie, na temat teologii. Sądzę, że Dariusz Pawlak był jedynym dobrym polskim teologiem, dobrym w sensie, że nie modernistycznym, nie podlegającym w żaden sposób tym wpływom modernistycznym i zawodowym teologiem, bo on jak prowadził te wszystkie firmy, no, zajmował się rodziną, to cały czas siedział w teologii, uprawiał. Nie wiem czemu, nigdy go nie zapytałem, czemu nie pisał. Znaczy, no może nie miał na to czasu, no nie wiem. Nie wiedział, gdzie wydrukować, nie wiem. I teraz w te wakacje zrobiłem tą letnią szkołę teologii i z tych osiemdziesięciu, ponad osiemdziesięciu programów, które nagraliśmy dla tego mojego kanału Stanisław Krajski kropka p l, wybrałem bodajże dwanaście, uporządkowałem je tak no, logicznie, me, me, metodologicznie, no i w ten sposób powstała ta, ta letnia szkoła teologii. Kto nie oglądał tych programów z jakichś powodów, To zachęcam go, żeby je obejrzał. Naprawdę warto. One powstawały tak, no nie, nie, jak rozmawialiśmy, to nie, nie było założenia, że to jest jakiś wykład kursoryczny czy monograficzny, prawda? Więc rozmawialiśmy na te tematy, które nam jakoś się nasuwały. Często było tak, że robiliśmy jakiś program i w trakcie tego programu nasuwał nam się temat kolejnych, czy tematy kolejnych programów. I ja powiem tak, że dzięki tych programów, programom wiele się nauczyłem. Ja, można powiedzieć, studiowałem teologię tylko w taki nietypowy sposób, znaczy w tym sensie, że studiowałem bardzo usilnie doktorów Kościoła, a oni dokonywali wykładów teologii na tym najwyższym poziomie. Studiowałem dokumenty Kościoła, rozmawiałem z różnymi teologami, czytałem różne książki teologiczne i wydawało mi się, że ta moja wiedza teologiczna no, jest jakaś <coughs> jakąś kompletna, no bo tak powinno być z katolikiem, prawda? To ktoś kiedyś mnie nauczył, że jeżeli katolik zrobił maturę, to powinien mieć wiedzę na temat swojej wiary na poziomie studiów wyższych. Jeżeli skończył studia wyższe, to powinien mieć wiedzę o katolicyzmie na poziomie doktoratu, a jeżeli skończył doktorat, to powinien mieć wiedzę, doktorat z czegokolwiek, to powinien mieć wiedzę na poziomie habilitacji, więc ja zrobiłem doktorat z filozofii i yy, znaczy starałem się zdobyć wiedzę na poziomie habilitacji. To mi się nie udało i to mi udowodnił Darek Pawlak, bo jak mówię, z jego programów bardzo dużo się nauczyłem, bardzo ważnych rzeczy. Także nie, będę nie tylko prosił o modlitwę za spokój jego duszy, o, o msze święte w jego intencji, ale również będę prosił, żeby Państwo obejrzeli, czy to jeszcze raz, czy pierwszy raz te, te jego programy i żeby przeczytali tą jego książkę i to będzie taki dowód z naszej strony, takie podziękowanie dla Darka Pawlaka będzie jakby żywy w nas i będzie uśmiechał się tam w niebie, bo wierzę, że już jest w niebie. Uśmiechał, że jego praca wydaje wciąż owoce, prawda, bo Żeby nagrywać te programy, no to musiał się odrywać od swojej pracy, od rodziny. Miał dwie firmy na głowie. Już pod koniec tego nagrywania zaczął przekazywać te firmy synom, ale tak, on mieszkał daleko pod Warszawą, te zakłady miał jakoś tam rozproszone. Poza tym no, codziennie uczestniczył we mszy świętej, codziennie odmawiał różaniec, nie wiem w jakim wymiarze, ale jak, jak go znam, to w dużym. Pościł o chlebie i wodzie w piątki, pościł w Wielkim Poście o chlebie i wodzie, nie wiem, czy przez cały Wielki Post, chyba nie. I no nie dopytywałem go. On się nie chwalił tym, że pości, ale e, kiedyś jak był u mnie w Nałęczowie, to jakoś tak się złożyło, przyjechał w czwartek, wyjechał w sobotę, chyba tak to było, i, no i w piątek, no to ja gotowałem, prawda, bo to było u mnie, no i on mnie ostrzegł, żebym dla niego nie gotował, bo nie przygotowywał śniadania czy kolacji, bo on tylko chleb i woda i tego chleba tam zjadł dwie czy trzy kromki takiego e, suchego. E, także e, zróbmy to dla siebie, zróbmy to dla niego i e, oglądajmy te programy z nim, czytajmy tą jego książkę i z tej okazji tej pierwszej rocznicy proponuję tą książkę za dziesięć złotych, czyli za, no, za jedną czwartą jej ceny, jakby po kosztach plus no, trochę więcej niż po kosztach, plus koszty wysiłku wysyłki siedem złotych. Znaczy mógłbym ją rozsyłać za darmo. Na, na pogrzebie Darka rozdałem dwie paczki książek, i, czyli czterdzieści egzemplarzy, głównie były rodziny. Dla wszystkich wystarczyło, tam miałem jeszcze trzecią paczkę. Państwu też bym rozdał tą książkę za darmo, tylko mam takie doświadczenie, że jak, jak się daje coś za darmo, to ktoś chętnie przyjmie, a potem rzuca to w kąt. A jeżeli zapłaci choćby te dziesięć złotych, to, no to, to ma intencję, ma intencję <coughs> przeczytania i e, także jemu warto tą książkę wysłać. No, tyle. Dziękuję bardzo.